Oto, co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Celsius wychodzi z bankructwa po zatwierdzeniu planu spłaty przez sąd. UBS w Hongkongu otwiera drzwi dla zamożnych klientów na zakup ETF-ów. Cena XRP spada o 5%, ponieważ Ripple i SEC przygotowują się do możliwych przyszłych rozpraw sądowych. Binance Australia, naruszenie lokalnego prawa oraz konsekwencje. Rosną spekulacje, że BlackRock przygotowuje się do uruchomienia ETF-ów na Ethereum. Wieloryby Cardano zgromadziły prawie 2 miliardy tokenów ADA. XRP Ledger osiągnęła integrację na platformie DappRadar. Standard Chartered i SBI Holdings inwestują w kryptowalutowe startupy. Bitcoin przewyższa Ethereum w wolumenie sprzedaży NFTs. Podsumowanie konferencji Ripple Swell w Dubaju. Na całości artykułów jak zawsze zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję również wszystkim, którzy subskrybują kanał zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie.